Dostałam całą kolekcję od Stars from the Stars, tą nową limitowaną, która będzie za niedługo w Rossmannie i zrobiłam Wam swatche wszystkich podkładów, różów i bronzerów, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, która mnie najbardziej zaciekawiła, to jest podkład w sticku. Mam 4 kolory i już Wam pokazuję, jak wygląda opakowanie i najjaśniejszy odcień. Tak wygląda opakowanie i to jest kolor 01 Helsinki i już Wam pokazuję kolor. Kolor jest bardzo, bardzo, bardzo jasny. Nie wiem, kiedy ostatni raz widziałam aż tak jasny podkład i tak on się prezentuje na ręce. Jest no bardzo jasny. Tutaj bladziochy się na pewno ucieszą i tak jak powiedziałam, to jest odcień 01 i on dla mnie na pewno jest za jasny. Stwierdziłam, że przejdziemy sobie przez wszystkie kolory, bo na pewno Was to będzie interesowało, więc teraz otwieram kolor 02 i tak wygląda 02. Tutaj mamy 02 i 01. No jest różnica, ten 01 jest naprawdę bardzo jasny, a ta dwójeczka będzie chyba dla mnie odpowiednia. Teraz nie będę testować, bo mam na sobie makijaż, ale ten kolor jest naprawdę bardzo zbliżony do podkładów, które mam w swojej kolekcji. Teraz 03 i muszę Wam powiedzieć, że ten podkład jest niesamowicie masełkowy na ręce. On się po prostu rozprowadza bajecznie, nie jest w ogóle tępy. Kolor 03, tutaj dam koło 02. Lecimy. No tutaj jest już ciemniejszy, to jest 03, 02 i 01. I teraz odcień 04 i dam go tutaj obok tego najjaśniejszego. I to jest już naprawdę taki ciemny odcień. Tutaj jest 01 i 04. No on jest najciemniejszy. I ten podkład, tak jak mówiłam, występuje w 4 kolorach. Teraz czas na kremowe konturowanie i te kolory już na opakowaniach wyglądają przepięknie, także nie mogę się doczekać, aż je otworzymy i zobaczymy, jak wyglądają na żywo. I tak wygląda bronzer i słuchajcie, to jest wodoodporny bronzer, także coś nowego. Kolor jest tylko jeden, uniwersalny i wygląda w ten sposób. I oczywiście robimy też swatcha. O matko, niesamowicie kremowy kolor. Formuła niesamowicie kremowa, ale jest bardzo delikatny. Już trzecią taką małą warstwę nakładam i jest praktycznie taki niewidoczny, więc tak wygląda kolorek. Jeszcze sobie dołożę, może można go budować, ale chyba to będzie właśnie taki delikatny bronzer na co dzień. I teraz róż, przepiękny kolor, naprawdę boski i zobaczymy od razu, jak wygląda na swatchu. Boże, dlaczego akurat tym palcem, ale jakoś najłatwiej mi się nim nakłada. Przepiękny kolor, ale to nie do Was jakby co, ten palec. Przepiękny różowy kolor. Dobra, może jakimś innym dam, żeby nie było o tym. Przepiękny różowy kolor.
I drugi odcień różu. I to jest kolor 02. I też od razu robimy swatcha, ale tym razem nie tym brzydkim palcem. Może gdzieś o tutaj. Trzeba go trochę więcej nabrać. Tutaj nie jest jakaś pigmentacja, wiecie, szałowa. Są takie delikatne kosmetyki. Czy widać różnicę między różami? Powinno być widać. Tutaj mamy 01 i 02. Mamy też dwie maskary, jedna jest czarna, a druga jest brązowa i nie będę ich otwierać, ale jeżeli chcecie test tych maskar, to dajcie znać, przetestujemy sobie i czarną, i brązową. Te maskary są naprawdę bardzo malutkie, tutaj mamy tą ze Stars from the Stars, a tutaj jest taka zwykła maskara z drogerii, więc ona jest naprawdę, naprawdę bardzo mała. To są, słuchajcie, paletki cieni i one są naprawdę travel size, to jest maciupeńkie, to jest, słuchajcie, mniejsze od podkładu. Tutaj mamy podkład, który też nie jest jakiś duży, ale one są mniejsze od tego podkładu i już sobie oglądamy kolory. Ona jest malutka. To jest naprawdę najmniejsza paleta, jaką ja miałam w swoim życiu, ale ma naprawdę przepiękne kolory, takie uniwersalne i to jest paleta 02, ale jest no naprawdę jest mikro. To jest naprawdę travel size paleta, ale ma boskie kolory. A takie kolorki ma paleta 01, też bardzo ładne, bardzo uniwersalne, ale ta 02 podoba mi się trochę bardziej i ta też jest maleńka. Naprawdę bardzo, bardzo mała paletka. Następna rzecz to mgiełka, która ma chłodzić, więc zaraz sobie to przetestujemy i zobaczymy, czy naprawdę chłodzi, a oprócz tego ma utrwalać i odświeżać makijaż i jest oczywiście malutka, czyli idealna do torebki. Zdjęłam sobie okulary i od razu psikamy i zobaczymy, czy naprawdę chłodzi. Wiecie, jak to pachnie? To pachnie miętą, taką świeżą miętą i naprawdę czuć ten efekt chłodzenia. To jest tak, jakbyście się popsikali mentosem. Gdyby mentos był w takim odświeżaczu, to tak jakbyście się popsikali mentosem, to ma taki zapach i w sumie też odświeża i jest taki lekki efekt chłodzenia, także bardzo fajna mgiełka, będę jej używała na pewno w lato na makijaż i mam nadzieję, że to chłodzenie w te cieplejsze dni naprawdę <laughs> będzie czuć. Czuć ten miętowy zapach, on jest naprawdę bardzo mocny. Dostałam też taki mały secik z miniaturkami i mamy tutaj szampon. Nie, to nie jest szampon, to jest żel pod prysznic, ale szampon też tutaj jest, więc mamy też szampon. To jest odżywka w sprayu do włosów. Nie wiedziałam, że Stars ma takie produkty, chyba to jest właśnie tylko pod tą kolekcję. I ostatnia rzecz to jest Serum do włosów. I od razu sprawdzimy sobie, jak to pachnie. To pachnie jak malinowa mamba. 1 do 1 to jest malinowa mamba. Bardzo taki malinkowy, słodki, subtelny zapach. Naprawdę bardzo pięknie pachnie. Jak będzie w Rossmannie ten secik, to dla samego zapachu bym to kupiła, bo to jest 1 do 1 mamba malinowa. I na sam koniec mamy jeszcze rabat do sklepu na wszystkie walizki, torby i plecaki. Mamy tutaj 10% rabatu dla mnie i dla moich obserwujących, czyli dla Was. I rabat to jest 10% z kodem STARS10. Możecie sobie go wykorzystać, mam nadzieję, że skorzystacie i ja też może skorzystam. I to wszystko, to było wszystko, co dostałam z tej kolekcji. Dajcie znać, co Was najbardziej zaciekawiło i czy mam przetestować ten podkład, a może tusz do rzęs, a może zrobimy cały makijaż właśnie tymi kosmetykami. Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle Was to interesuje. A ja zabieram się za sprzątanie tych wszystkich rzeczy z mojego stołu, żeby zrobić miejsce i słuchajcie, chyba najbardziej ciekawi mnie ten podkład i jednak zrobimy jego test, tak czy inaczej.